Parówki 100% z szynki Tarczyński Naturalnie to podstawa mojego przepisu na ulubione parówki Jakubiaka, czyli śniadanie dla całej rodziny. Kolejni moi goście to fantastyczna, nowoczesna para. Do tego pełna uroku i entuzjazmu do życia. Przeglądając ich Instagram, po prostu gęba mi się cieszy. Można tam zobaczyć, jak bezproblemowo połączyć życie fit, jak bezproblemowo połączyć życie współczesnego rodzica ze sportem, no i ze spełnianiem swoich życiowych pasji. Dlatego postanowiłem im dzisiaj przygotować wyjątkowe jak dla mnie śniadanie. Wyjątkowe, ponieważ jest to pierwsze śniadanie, które przygotowałem mojej Anastazji, a mianowicie to parówki w boczku z serem i domowym ketchupem. Tak, ja mam zawsze parówki w lodówce, a z tego co wiem, ich dziecko też kocha parówki. No dobra, to się biorę do roboty. Tym razem nie zacznę od parówek. Zacznę od przygotowania domowego ketchupu, bo kto ketchupu nie lubi, a wręcz nie kocha. Ale przygotowany taki samemu w domu, bez konserwantów, bez dodatków, jest na pewno dużo lepszy. Ja lubię, jak w ketchupie jest dużo czosnku, dlatego nie będę go żałował. Czosnek drobno posiekam i oczywiście wrzucę do garnka, gdzie już wcześniej będę miał nagrzany olej rzepakowy, równie zdrowy. Do czosnku dodam cebulę, ale nie samą białą cebulę, dodam też szalotki, tej słodkiej cebulki. Wszystko dosyć niechlujnie kroję, bo później to i tak będę jeszcze raz blendował. A teraz marchewka. Lubię, gdy ketchup też jest lekko słodki, a co da cudowniejszą, naturalną słodycz niż po prostu marchewka. Do tego jeszcze odrobina pietruszki. Chodzi o taki jej delikatny aromat. I teraz wszystko wrzucam do gara. Niech się dusi, niech się smaży. I jeszcze odrobina zwykłej cebuli. Pozostało dodać tylko główny składnik mojego ketchupu, czyli pomidory. Pomidory teraz niech się duszą na małym ogniu, a ja zajmę się przygotowaniem parówek, czyli głównego bohatera mojego dania. Czas na moje ukochane parówki, oczywiście 100% z szynki. Podobnie jak i w moim ketchupie nie ma żadnych konserwantów ani dodatków chemicznych, podobnie też w tych parówkach. Są naturalne, no i jest tam 100% mięsa w mięsie. Najpierw na desce kładę boczek. Teraz posypuję go oregano, po czym kładę plaster sera I na to wszystko kładę parówkę. No i zawijam teraz to. Bardzo mocno ściskam, żeby jak najmocniej ten boczek przylegał do parówki i do sera. <laughs> Proszę, czyż to nie piękne, taka paróweczka z serem zawinięta w pyszny boczuś. No i analogicznie tą czynność powtarzam. Parówki już pozawijane w boczek i w ser, gotowe, aby wsadzić je do pieca. Warzywa na ketchup się już zredukowały. Odstawię teraz, żeby przestygły. A ja zajmę się przygotowaniem pysznych pieczarek, które razem z parówkami wsadzę do piekarnika. Pieczarki obsmażę z odrobiną mojej ukochanej słodkiej cebulki szalotki. Ona nada temu daniu naprawdę dużo smaku. I w ketchupie, i tutaj, w pieczarkach. Przesmażę na klarowanym maśle. Dzięki temu się nie spali ani tutaj, ani już później, jak będzie w piecu. Do przerumienionej cebulki dorzucę teraz jeszcze pieczarki. Pieczarki teraz posolę, a do patelni, ponieważ już się przyrumieniły te cudowne grzybki, dorzucę parówki zawinięte w boczek i ser. Nie dorzucam ich na zbyt długo, bo gdybym smażył je w ten sposób, to ser by się rozpuścił i by się przypalił do patelni. Obsmażę tylko delikatnie boczek, a ser już rozpuści się w piekarniku. Parówki teraz wkładam wraz z pieczarkami na żeliwnej patelni do piekarnika, nagrzanego do 200 stopni i pozostawię je tam na jakieś 10 minut. Myślę, że to wystarczy, aby boczuś stał się chrupiący, a ser rozpuścił. I tymczasem zajmę się skończeniem mojego domowego ketchupu. Do moich warzyw dodam teraz octu. No i odrobina papryczki chili. Lubię na języku, na samym końcu taką ostrą, lekką nutkę. Oczywiście dorzucę jeszcze oregano. Jest w parówkach, więc powinno być i w ketchupie. To już taka bardziej włoska nuta. I wszystko teraz należy zmiksować na jednolitą masę. Mógłbym mój domowy ketchup zostawić już w takiej konsystencji, ale wiem, że dzieciaki jednak wolą, jak on jest przetarty, a nie z kawałkami warzyw. Dlatego przetrę go teraz przez sitko. Spójrzcie tylko. Idealna konsystencja pięknego, pysznego, domowego ketchupu. I ten kolor, który jest kolorem i marchewki, i pomidora, a nie jakiś dziwnie, nienaturalnie czerwony. To jest naturalny kolor. A smak?
Przepyszne. Na pewno wasze dzieciaki zwariują na punkcie takiego domowego ketchupu. A ja lecę po parówki. Boczuś się już pięknie przyrumienił, a ser rozpuścił. Nawet gdzieniegdzie stał się na dole chrupiący. Czas przełożyć moje parówki. Jeszcze ostatnia łyżeczka keczupu. <laughs> Moi goście już są.
Dzień doberek.
Dzień doberek, dzień doberek.
Cześć, Tomku. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.
Słuchajcie, ja przez wasz profil to się nabawię kompleksów, bo podobnie jak wy mam też dziecko, podobnie jak wy chcę się realizować, podobnie jak wy chcę żyć fit, tylko niestety ja w przeciwieństwie do was tylko gotuję, a cała reszta mi nie wychodzi. Jak to jest możliwe?
Poczekaj, wszystko na spokojnie, wszystko na spokojnie. My swoją córeczkę nauczyliśmy tego, że zaraziliśmy swoją pasją, więc dlatego trzymamy się fit po prostu.
Ale wy bardzo aktywnie żyjecie ogólnie.
Spełniając.
No staramy się jak możemy. Tak naprawdę, kiedy człowiek wykonuje kilka zawodów na raz, no to przede wszystkim musimy być dobrze zorganizowani, żeby połączyć zarówno pasję, pracę, no i jeszcze opiekę nad dzieckiem. Tym bardziej, że nasze zawody są takie, że są bardzo spontaniczne, czyli z dnia na dzień dostajesz zlecenie i mówię, kochanie, muszę jechać do Warszawy. Albo kochanie, muszę lecieć na sesję na przykład do Hiszpanii.
Aha.
Albo kochanie, jest koszykówka dzisiaj wieczorem, tak.
Właśnie, koszykówka jest wieczorem, albo piłka nożna, albo
<laughs> Uśpisz
A ja
siatkówka.
Maję, dokładnie.
słyszałem, że kobieta przez pierwszy rok żyje na 3 etaty. Podobno pracuje na 3 etaty.
Tak, starałam się, tak się starałam, tak się starałam.
A, plotki, pomówienia.
<laughs> Plotki pomówienia.
Stąd ta figura, rozumiesz?
<laughs> Rozumiem. No ja też niestety, jak widzicie, jestem cały czas na zdjęciach. Też mój mały jest w domu, ale staram się pewnie podobnie jak wy, żeby śniadania były czymś rodzinnym. Czymś, co naturalnie wychodzi, szczególnie w weekendy, ale też w ciągu tygodnia. Wy też tak żyjecie?
Staramy się jak możemy. No wiadomo, czasami praca nie pozwala, ale staramy się, żeby jednak te śniadania były razem spędzane. Co prawda tylko jedna osoba w naszej rodzinie rzuca jedzenie po ścianach. No ale...
To ty chyba.
<laughs> Oczywiście Karolina.
<laughs> Za kulisami słyszałem, że ty.
Ja bardzo lubię i celebruję śniadania, więc są dla mnie bardzo ważnym i istotnym punktem każdego dnia.
A jak mała i co najbardziej lubi?
No zdecydowanie parówki. Po prostu jak widzi parówki, to jest po prostu jakiś szał.
Parówki.
Czyli ja trafiłem z tymi parówkami.
No słuchaj, idealnie, idealnie.
<laughs>
Ciężko przejść obojętnie koło tych zapachów w ogóle. Co to przyrządziłeś?
No, słuchaj, tu są parówki, które są w 100% naturalne, więc też fajnie współgrają z waszym stylem życia.
Jak pięknie pachną.
Są bez konserwatów, pachnie to boczuś, wiesz, boczuś to jest, kurde, jednak jeden z najpiękniejszych zapachów w kuchni.
Kwintesencja.
Do tego przesmażone pieczarki, no i domowy ketchup nie tylko z pomidorów, ale także i z odrobiny marchewki, z odrobiny pietruszki, czyli też naturalnie jest dosłodzony. Nigdzie w tym daniu nie istnieje nic, co by było sprzeczne zarówno z waszą dietą, jak i z moimi postanowieniami życiowymi, jak i też z naszymi produktami. Tutaj macie sztućce.
Brzmi cudownie, brzmi cudownie. Pięknie pachnie.
No sio, sio,
Już nie mówię o smaku.
Dobra, to ja już jem.
sio, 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 bo to jest kolejka. Ludzie się nie mogą doczekać. Jeszcze grzybka chapnę.
Wiedzie Mai na śniadanie?
Tak, i to tak poprosimy z 30 na wynos od razu.
<laughs>
Najpierw mamusi, potem Mai, bo Majusia zje mamusi.
No to się bardzo w takim razie cieszę. Będziemy wrzucali dużo ciekawych rodzinnych przepisów na naszą stronę, a ja będę korzystał z waszego Instagramu pod kątem tego schylania się po garnki i tych wszystkich innych ćwiczeń na kuchni.
Będziemy się inspirować nawzajem.
Tak, dziękuję wam
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
ślicznie.
Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.